Farah, dziękuję.
Spłacam dług.
Teraz my mamy dług u ciebie.
Jesteśmy kwita. Witał Phil naklinał. Do zobaczenia, kapitanie.
Kate, wybacz, nie mogłem im pozwolić.
John, przestań.
Nie, to był mój błąd. Nie powinienem w żadnym wypadku.
John, już! Wszystko gra.
Okej.
Mamy większy problem. W Hiszpanii nie było rakiet, a systemy kontrolne.
Systemy kontrolne? A skąd oni je wzięli?
Od Rosjan.
Gdzie są teraz?
Na pociskach. Oprócz Hasana tylko jeden człowiek wie, gdzie je znaleźć.
La Casa de Sin Nombre.
Nie. Jego lugarteniente.
Porucznika kartelu.
Otóż to, Soap. Szybko się uczysz. Doniesiono mi, że cała śmietanka Las Almas będzie tam wieczorem. Na zaproszenie albo...
Wezwanie?
Tak.
Powód spotkania?
Pewnie my. Las Almas płonie i chcą wiedzieć, kto je podpalił.
Sin Nombre tam będzie, tak?
Nie wiadomo, ale to nasza szansa.
Warto spróbować. Mam tu dość cieni, żeby zająć cały ten pieprzony kraj.
Chciałbym tego uniknąć.
<laughs> Chodzi o to, że jeden dom to nie problem.
Potrzebujemy go żywego.
Więc trzeba się z nim spotkać.
Jak?
Dać mu czego chce. Dane. Chce wiedzieć, kto robi dym? Powiedzmy mu.
Osobiście?
Korekto. Jeden wejdzie, znajdzie szefa i go zwinie.
Pójdę.
Zabiję cię, jak tam wejdziesz, bracie.
Zaryzykuję. Powstrzymajmy rakiety. Innego wyjścia nie ma. Złożę ofertę za spotkanie z Sin Nombre. Jeśli tam będzie, wkraczamy.
Orale, masz spore cojones, cabron. Będziesz potrzebował oczu i uszu. Pójdę z tobą.
Będę was osłaniał. Cienie będą krążyć nad celem.
No dobra. Musisz mieć jakiś dowód. Pokaż im to. Daj sygnał, a wkroczę. Dobra, bierzemy sprzęt i ruszamy! Cienie na miejscu.
Przyjąłem. Wszystko gotowe.
Widzę miejsce do lądowania na dachu.
Potwierdzam. Dwóch uzbrojonych przy drzwiach.
Alejandro, jak u ciebie?
Mam jednego w środku.
Do diabła, jak ty to robisz?
Brutalnie.
Widzę Soapa.
Chwila prawdy.
Widzą go?
Teraz tak. Zabierają go.
Chłop ma jaja.
Oby z tego wyszedł.
Hermano.
Alejandro, jak ci się...
Nie ma czasu. Słuchaj. Przekaż im wszystkie dane. Nie kłam. Powiedz wszystko, co chcą wiedzieć, albo tu zginiesz.
Ale że wszystko?
Wszystko. Meksykańskie siły specjalne, amerykańscy najemnicy, kompania cieni, Philip Graves. Sama prawda.
Nawet o tobie?
<laughs> Czy to on?
Tak, senior.
Masz jakieś imię, koleś?
Mówią mi Soap.
<laughs> Co to za zjebane imię? Za mną.
Chcę się spotkać z El Sin Nombre.
Ech, chcesz się spotkać z szefem? Żyjesz tylko dlatego, że możesz mieć informacje. Ed! Wypierdalaj z mojej windy. To jest mój dom. A więc poznasz szefa, jeśli ci pozwolę. Nie pytaj, tylko odpowiadaj. No i najważniejsze. Mów kurwa prawdę. Bo jak skłamiesz, nakarmię tobą psy. Co ty do chuja robisz?
I witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, czyli
Nie spałem od kilku dni.
No rusz się!
seria Call of Duty
Nie chcę narkotyków.
Diego, po prostu staram się zachować czujność, wiesz?
Modern Warfare 2 i jakiś łysol z brodą Diego
Słuchaj jebanych rozkazów!
bije ludzi. Szkoda mi go.
Ból pozwoli ci się skupić. Wracaj do pracy. Las Almas toczą wojnę. Chcesz ją wygrać? To się słuchaj.
O, na samym początku już mi ten koleś się nie podoba.
Tylko tak organizacja przetrwa i dlatego szef dziś tu jest.
El Sin Nombre jest tutaj?
Nie. Ale jest to Sicaria sin nombre. Valerio. Kolejny. Gringo.
Siadaj.
Dobra, siadamy. Żeby nas nie zabili, nie? Tylko...
Kto to jest?
Typ nazywa się Soap. Przyszedł do nas.
<laughs> Soap? Czy to żart? I wpuściliście go? Tak po prostu?
Twierdzi, że ma informacje.
Pendejo mierda! Nie znamy go, a on nas wszystkich dokładnie obejrzał!
Valerio, on może coś wiedzieć. Posłuchaj mnie. On mógłby nam pomóc.
Oby powiedział nam coś wartościowego. Bo jak z nim skończę i niczego się nie dowiem, to podzielisz jego los.
Niños! Będzie tak. Ja was pytam, a wy odpowiadacie. Nie ważcie się łgać!
Mhm. Dobra.
Niedawno w górach chroniliśmy naszego przyjaciela. Ktoś nas zaatakował. Kto?
Nie wiem.
W tym chaosie nie widziałem.
Nie mamrocz, mów głośniej!
To chyba był kartel rywali.
Teraz ty, Guero. Kto to był?
Mówił o meksykańskie siły specjalne. To niech będzie to.
To nie kartel, tylko meksykańskie siły specjalne.
Widziałam zwłoki.
O.
Fuerzas Especiales.
Czyli dobrze odpowiedzieliśmy.
Skąd ktoś z zewnątrz wiedział, że to meksykańskie siły specjalne, a wy nie?
O kurde.
Może on tam był?
Dobrze, że Alejandro nam to powiedział.
Przecież tam byłeś, pendejo. Możliwe, że on też był.
Nie wiem, zobaczymy, co będą nas pytać jeszcze.
Obcy pomagający meksykańskim siłom specjalnym. Kim byli?
Kompania cieni chyba.
Coś tam krzyczeli, nie po naszemu. Byli razem z Gringos, jak on!
A no jest.
To amerykańscy najemnicy. Tak zwana kompania cieni.
Los Vaqueros współpracują z najemnikami.
Pierdolone węże.
No i widzisz? Miałem rację! To byli Gringos!
Umiesz udowodnić, że kompania cieni w ogóle istnieje?
Jak mam to udowodnić?
Co ty na to? Jaki masz dowód?
Sprawdź moją kieszeń.
Co to jest?
Insygnia kompanii cieni. Dowód.
Dowódca kompanii cieni. Podaj nazwisko.
Mówił coś o Philipsie Gravesie. Nie wiem, spróbujmy.
Philip Graves.
Jak grób. <laughs> Brzmi nieźle.
A ten, Graves, czego on chce?
Nie no, rakiet chcę, nie? Dobra, nie wiem, to dam.
Chcę waszego szefa. El Sin Nombre.
Nie wierz w to, co mówi. On kłamie. Nie wierz mu!
Nic nam nie powiedziałeś, idioto!
Dobrze ci płacimy, a ten obcy wie więcej niż ty.
Nie, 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 nie.
Zabijmy bezużytecznego gnoja.
Z przyjemnością, Valerio.
Nie rób tego. Błagam, błagam, nie!
Kończymy. Dość już mam, kurwa, tego. Bierzmy się do pracy.
O, wychodzimy na wolność. No i zajebiście.
Idziemy na górę. Chodź, Güero.
Niunioś, żegnaj. Idę, idę. Weźmy to, zostaw.
Wbij sobie do łba, to jeszcze nie koniec. Sin Nombre zdecyduje o tobie. A wy co? Do roboty, dupki.
O kurde, <laughs> mogę bić. Nie no. Nie mam szans, bo ten za mną idzie.
Ruchy! Tędy, tędy, cabron.
A jeszcze ona tutaj jest.
Penthouse.
No i musiał mnie uderzyć.
Los Vaqueros działają błyskawicznie.
W razie czego będę w penthouse'ie Sin Nombre.
Coś czuję, że w tej misji zabijemy go. Choć nie wiem.
Kiedy spotkam El Sin Nombre?
Valeria pomówi teraz z naszym szefem.
Albo ją.
Ty zaczekasz z innymi.
Mam przeczucie, że El Sin Nombre chętnie utnę sobie z tobą pogawędkę.
Zaczekasz tutaj, Soap. Będę przy ołtarzu. Niech nikt nie wchodzi.
Tak jest, szefie.
Zajmę się nim, a ty idź na zewnątrz.
Dobra, daj mu maskę i dobrze go pilnuj.
Wciąż żyjesz.
Alejandro, dobrze cię widzieć.
No właśnie.
El Sin Nombre jest w penthouse'ie. Trzecie piętro.
Potrzebujemy karty.
Diego ją ma.
Weź to.
O, nożyk.
Pięknie.
Tylko pytanie, czy zabiję kogoś tym.
Masz.
Po co ta maska?
Niektórzy nie mogą być widziani z kartelem. Podpięliśmy się.
Słychać mnie?
Dobra.
Słyszycie?
Dobra, ruszajmy.
I tak.
Ghost, jesteśmy.
Co mamy?
El Sin Nombre jest w penthouse'ie. Trzecie piętro.
Możemy tam wjechać windą.
Czyli tutaj chyba.
Potrzebujemy tylko karty Diega.
No tutaj jak nic.
A gdzie Diego?
W kaplicy, na drugim piętrze.
Tu.
Widzisz coś, Ghost?
Bo to jest trzecie piętro, nie? Nie.
Jeśli dostaniesz się na dach, to jest tam przejście do penthouse'u.
Nie wiem.
I tak miałem iść na górę.
Dach.
Ostrożnie, bracie. Jeśli strażnicy przyłapią cię tutaj lub w garażu, zaczną strzelać bez pytania.
Obstawiam, że tędy będzie można gdzieś wyjść. Tylko nie wiem, czy ja mogę tutaj
Co jest w garażu?
Nie mam pojęcia, ale to coś ważnego dla Diega.
przejść. Nie no, mogę.
Znajdź El Sin Nombre i załatwmy to.
Dobra.
Teraz.
Można wejść. O.
Mam na ciebie oko, Johnny.
Jesteśmy na parkingu.
Na zewnątrz jest krata, wejdziesz po niej na dach.
A co z kartą Diega?
Ty decyduj.
Ale widzę ją, widzę ją. Tutaj jest. Czyli z drugiej strony trzeba jakoś tam wejść.
Mam butelkę.
Skutecznie odwraca uwagę.
Dobra.
Możesz się wspiąć na garaż.
Co jest w środku?
Nie mam pojęcia.
Dobra. Tutaj.
Tu jest zakaz wstępu.
Tam.
Strażnicy będą strzelać bez ostrzeżenia.
Kurde.
Jestem na drugim piętrze.
Diego jest w kaplicy. To gdzieś na tym piętrze.
Tak jest.
Carajos. Echaré un vistazo.
Entendido.
O kurde.
Nada hasta ahora.
Nie. Jak on tu zejdzie.
Bien por aquí.
No musimy przeczekać, nie? Nie ma go. Chyba.
Znalazłem nóż.
Dobrze, pomoże ci pozostać w ukryciu.
Dobra, mam butelkę.
Znalazłem butelkę.
Odciągniesz nią uwagę.
O! O!
Niezły gnat.
Ostrożnie, hermano. Narobisz hałasu, to wszyscy na nas ruszą.
O, tam jest typek. Dobra.
Aquí todo en calma.
Alejandro, znalazłem Diega.
Przyjąłem. Hałasuj tylko w ostateczności. Rozpętasz w ten sposób niezłe piekło.
Wezwać wszystkich bossów. Teraz to już zupełnie inny świat.
Usłyszeli twoją broń.
Mamy go.
Alejandro, Diego nie żyje.
Mamy go. Wiedziałem, że go zabijemy.
Gdzie to cholerstwo?
Przeszukałeś ołtarz?
Dobra, mamy nożyk.
Diego miał kartę. Pewnie jest przy ołtarzu.
O, jest karta.
Mam kartę!
Przyjąłem. Spotkamy się przy windzie. Wszyscy goście opuścili budynek.
Idą, idą.
Jeżeli strażnicy cię zauważą, zaczną strzelać.
No ja wiedziałem, że go...
Już!
Dobra, tutaj jest. O kurde, ale ich jest. Dobra, idziemy tu.
Wypatrzyli cię. Kurwa, chyba nie mamy wyjścia. Ghost, jesteśmy spaleni, jedziemy!
Przyjąłem. Osłaniam z zewnątrz.
Nie śpiesz się.
Dobra, jesteśmy.
I jedziemy do El Sin Nombre.
No to jazda.
Już czas, hermano. Przez lata Sin Nombre niszczył to miasto. Oddał je demonom. Dziś je odzyskamy.
Walcz albo gin.
Dobra, lecimy.
Przed nami kontrola.
Iść pierwszy.
Jak się przedostaniemy?
Zaufaj mi.
Co to kurwa jest?
To jest ta gnida, której szukaliśmy.
Dostał. Dobra. A za tymi drzwiami są, nie? Pewnie.
Sprawdźmy tożsamość celu.
Ładunek z Hiszpanii dotarł na czas.
Jefe, debemos movernos.
Nie przeszkadzaj mi podczas pracy. Jak jest jakiś problem, zajmij się nim! Ja zapewniam, że moi ludzie dopełnią swoich obowiązków i ładunek będzie bezpieczny.
Sin nombre, debemos irnos ahora.
Szerokiej drogi. Ruszamy.
Dobra.
W życiu, kurwa.
Co jest?
Wchodzimy tam.
Sicaria, którą poznałem, Valeria, to El Sin Nombre.
Valeria? Na pewno, hermano.
Tak.
No, co ty nie powiesz?
Musimy ruszać. Graves, Sin Nombre udaje kobietę Sicarię. Wchodzimy. Gotowy?
Tak.
Ghost.
Gotowy.
Brać ją żywcem.
Wbijamy się. Gleba, gleba. Co jest, jaki pancerz ma na sobie.
Uciekła gdzieś tyłem.
Przed nikim nie padnę, skurwielu!
Gleba.
Ekipa naziemna, możecie wkroczyć.
Dobra, biorę ją.
El Sin Nombre!
Nazywam się Valeria.
Chowasz się na widoku!
Chowam. Wierz mi, jestem wszędzie, żołnierzu!
Dobrze.
I jest to koniec misji, chyba.
Tak jak my.
Ruchy!
Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia do następnego odcinka. I cześć.
Hermano! No co?
Ja ją znam!